I ruszyły. Oj, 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 ależ wyłamał do boku Salsabel na prowadzeniu Ilal, ale już Salsabel wysuwa się na front. Salsabel i ucieka rywalom. Salsabel na drugiej pozycji, Joker na trzecim miejscu, Ilal na czwartej pozycji Mija. Na piątym miejscu Milana i na szóstej pozycji Speed Awam. Z ogromną przewagą prowadzi Salsabel. Salsabel, a peleton prowadzi Joker. Salsabel z przewagą, Joker na drugiej pozycji. Za moment wyjście na prostą finiszową, czyli pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Ucieka Salsabel. Salsabel ucieka tam. Pogoń trwa. czterysta metrów do celownika. Salsabel, Salsabel ma przewagę. Finiszuje Speed Awam. Salsabel staje na front, wychodzi Speed Awam. Speed Awam, Speed Awam z przewagą. sto metrów do celownika Speed Awam i Lalmiska. I w celowniku Speed Awam i Lalmiska na trzecim miejscu Salsabel Al Khalediah.